Plan jest prosty. Custard Prototype musi ocalić Cartoon Doga. Custardmany coś nawiedzą naszą bazę. Poważnie, co takiego? To był Custard Prototype. Czas powstrzymać Bastardmany. Nasza odpowiedź jest prosta. Dołączamy do twojego sojuszu. Zostaw mnie. To i tak nic nie da. Zaraz zginiesz marnie. Mylisz się. Wróciłem po bardzo długim czasie. Fałszywy Cartoon Dog 2.0 mnie zabił, ale moja ekipa mnie wyleczyła. Zaraz, czekaj, co się ze mną dzieje? Jestem gotowy do zjedzenia przekąski. Dosyć tego, już po tobie. Po wszystkim. Teraz musimy zanieść go do bazy.